Witam Państwa bardzo serdecznie. Filozoficzny czwartek to czas, kiedy spotykamy się z różnymi nurtami związanymi z historią etyki w tak zwanej Szkole Etyki Niezależnej. Dzisiaj e, również będziemy mówić o pewnym nurcie, który odgrywa bardzo istotną rolę w tworzeniu cywilizacji zachodniej, nurcie współczesnym. A o czym będziemy mówić? O pragmatyzmie. Pragmatyzm. To jeden z ważniejszych kierunków filozoficznych. Powstał on, początki jego sięgają dziewiętnastego wieku. Prekursorem tego nurtu, a także twórcą nazwy był Charles Peirce, natomiast głównym propagatorem pragmatyzmu był William James. Jaki jest mm, punkt wyjścia, można by tak sobie, e, e, można by się tak zastanowić, tego nurtu myślowego? Otóż pragmatyści uważają, że każdy wielki postęp w nauce jest zarazem lekcją logiki. Zadanie logiki polega na rozjaśnianiu myśli. Nie jest to zadanie teoretyczne, lecz wymaga odniesienia do życia. A więc punktem wyjścia w ogóle zaistnienia pragmatyzmu było, że tak powiem, praktyczne spojrzenie na logikę. W punkcie wyjścia Peirce zaczyna od wątpienia we wszystkie przesądy, jakie faktycznie jego zdaniem żywi człowiek, ufa jedynie badaniom naukowym i wzywa do naśladowania nauk przyrodniczych, tego, co określa słowem science. Jego zdaniem myślenie jest czynnością, która ustaje, gdy zostanie osiągnięte przeświadczenie. Jedynym zadaniem, przeświadczeniem tu, przeświadczenie tu jest kluczowe, przeświadczenie na jakiś temat. Myślimy, mamy jakiś problem, zastanawiamy się, czy to ma być tak, czy siak, czy właściwie mówiąc prosto, to to jest dobre rozwiązanie etyczne, czy jakieś inne. W pewnym momencie człowiek uzyskuje coś, co można by nazwać przeświadczeniem. I wtedy ta analiza po prostu, że tak powiem, zaka- zakańcza się.
Jedynym zadaniem myślenia, jego zdaniem, jest wyrabianie przekonań i kształtowanie ich za pomocą nawyków oraz reguł postępowania. Każde przekonanie teoretyczne musi się wyrazić w ustalonym zachowaniu, gdyż treść tego pojęcia to całość dających się pomyśleć praktycznych skutków tego pojęcia. To są podstawy pragmatyzmu. Jakie są tezy, które głosi pragmatyzm? Pierwsza to jest wiedzieć, to znaczy działać. A więc mamy tutaj rezygnację z ostatecznych uzasadnień i rezygnację z czegoś, co można by powiedzieć absolutno, z absolutnej pewności na dany temat. Pamiętacie Państwo, że przed chwilą mówiłem, że ostatecznym elementem całej refleksji ludzkiej na dany temat ma być osiągnięcie jakiegoś przeświadczenia. Niekoniecznie musi to być poparte jakimś ostatecznym uzasadnieniem albo absolutną pewnością. Pragmatyści wracają, mówiąc prosto, do konkretów w życiu. Wiedza w sensie ścisłym ma służyć życiu. A więc y, takie angielskie sformułowanie jest e, w odniesieniu do nauki w kontekście pragmatyzmu to know how, wiedzieć jak. Wiedzieć, jak coś zrobić, wiedzieć, jak coś zastosować. A to ma służyć życiu, a nie budowaniu jakichś konstrukcji teoretycznych, jakiegoś systemu, który gdzieś tam jest zawarty w mądrych książkach. Ludzie nie są w stanie tego zrozumieć w większości społeczeństwa. No, nie jest to przyswajalne dla większości społeczeństwa i właściwie gdzieś tam kurzy się na półkach. Wąska grupa specjalistów wie, o co tam chodzi. A nie ma to żadnego przełożenia na życie. Taka wiedza teoretyczna właściwie no, dla pragmatystów jest no, oczywiście bardzo interesująca, ale mało użyteczna, mówiąc tak prosto, niepraktyczna. Nie? Wiedza w pragmatyzmie jest czynnością. Aby ją zdobyć, przeprowadzamy ocenę sytuacji i uczymy się na błędach. Zdobywamy wiedzę jako uczestnicy pewnych przeżyć, jakiegoś doświadczenia, uczestnicy danego procesu naukowego, natomiast nie jako widzowie. Proszę Państwa, no, nie można się teoretycznie nauczyć prowadzenia samochodu. To jest niemożliwe. Albo ktoś umie prowadzić samochód, albo nie umie. E, I może mieć oczywiście wiedzę teoretyczną o prowadzeniu samochodu, ale to nie znaczy, że jeszcze umie prowadzić samochód. Nie można być świetnym inżynierem od budownictwa, nie wiem, domów albo samolotów, a nie wiedząc, jak praktycznie zastosować wiedzę na ten temat do konstrukcji właśnie domów czy też samolotów. Tutaj y, musi być to przełożenie na tą stronę praktyczną i oczywiście ucząc się, taki inżynier albo na przykład lekarz popełnia wiele błędów. Musi by mieć świadomość tego, że w procesie edukacji, e, popełniając te błędy, one są po to, żeby je, mówiąc tak prosto, poprawił. Później, żeby ich nie popełniał. Najbardziej pożyteczną cechą wiedzy jest, e, zdaniem pragmatystów, zdolność wyjaśniania. Wiedza nie jest zbiorem pewników, lecz jest zbiorem wyjaśnień, jakie są w odniesieniu do danej dziedziny wiedzy. Przy czym te wyjaśnienia muszą mieć charakter praktyczny. To nie są jakieś wyjaśnienia zupełnie teoretyczne. Powiększenie wiedzy ludzkiej polega nie na dawaniu nowych pewników, lecz na zastępowaniu istniejących już wyjaśnień lepszymi wyjaśnieniami. Jeśli chodzi o świadomość w odniesieniu do pragmatyzmu, a tutaj ważne jest, ważna jest koncepcja Williama Jamesa, Jamesa. Chodzi mianowicie o to, że świadomość nie jest oddzielona od ciała, nie jest jakąś samodzielną instancją. Jeszcze w jego koncepcji świadomość jest czynnością mózgu. Nie rozróżnia on, tak jak robi to współczesna psychologia poznawcza, że czymś innym jest umysł, a czymś innym jest mózg. Jego zdaniem stan ten pośredniczy pomiędzy wrażeniami zmysłowymi a zachowaniem, a zachowaniem będącym odpowiedzią na nie i steruje organizmem w ten sposób, że może on utrzymać się w swym otoczeniu.
Jego zdaniem życie psychiczne jest nurtem wrażeń, w którym niemożliwe jest oddzielenie podmiotu od przedmiotu, tego co wewnętrzne od tego co zewnętrzne. Psychika nie jest złożona z prostych, niezmiennych, odrębnych elementów, bo jedne łączą się z drugimi i przechodzą w drugie. Świadomość ma więc ciągły charakter, jest płynnym strumieniem. Mówiąc prosto, jest ona procesem. Z tej też racji każdy stan jest częścią świadomości osobo- osobowej. W każdej świadomości osobowej stany ciągle się zmieniają. Każda świadomość osobowa zachowuje odczuwalną ciągłość i świadomość interesuje się niektórymi częściami swego podmiotu, a inne pomija. Przyjmuje bądź odrzuca te poszczególne części, słowem dokonuje spośród nich wyboru przez cały czas. Rozróżnił on coś, co nazywał e, ja przedmiotowym, czyli me, i ja podmiotowym, I. Ja przedmiotowe i ja jest tym, co poznawane, obejmuje wszelkie wrażenia, ale także rzeczy, na przykład jacht, konto bankowe, jak i role, które pełni człowiek w swoim życiu. Ja podmiotowe jest tym, który poznaje. Jest to pewnego rodzaju istotna i niezmienna część człowieka i nie podlega obiektywizacji. Swą jedność odnajduje w niepodzielnej obecności przeżywania. To ja podmiotowe kieruje działaniem, jest w nim miejsce na wolność woli, która nie jest wolnością wyboru, lecz trudem opanowania chaosu świata. Czemu o tym mówię? Dlatego, że pragmatyzm, zwłaszcza w wydaniu Jamesa, e, mówi o czymś takim, e, jak wola wiary jednostki, jak prawo do wiary, mówiąc prosto. On też oczywiście pisał o wierze religijnej, ale tutaj chodzi o kwestię moralności. Fundamentem wartości moralnych, jego zdaniem, w kontekście tego, czym jest ja przedmiotowe i ja podmiotowe, fundamentem wartości moralnych jest wola wiary jednostki, którą James określa często jako e, ta wola wiary, jako prawo właśnie do wiary, to co mówiłem. Czym jest to prawo, prawo do wiary jednostki? Głosi ono, że w określonych sytuacjach konieczne jest uznanie za prawdziwe sądów, za którymi nie stoją ostatecznie żadne racje intelektualne. E, ważne, że to ma charakter praktyczny. Tutaj jest kwestia wolności woli. Ja podmiotowe w pewnym momencie uznaję, że no bo tak. Ważne, że mi pomaga.
Jako decyzja woli, wiara w wartości moralne jest jego zdaniem ryzykiem, które dotyczy nie tylko wiary, ale też codzienności. James obrazuje ten problem przykładem wspinaczki w, w górach, podczas której jedynym wyjściem z sytuacji okazuje się karkołomny skok. Warunkiem powodzenia skoku jest wiara w siebie i swoje możliwości. Mówiąc prosto, ktoś taki mówi sobie: uwierz, a znów będziesz miał rację, ponieważ się uratujesz. Twoja ufność lub niedowierzenie urzeczywistnia jeden lub drugi z możliwych światów. Proszę Państwa, czyli w odniesieniu do kwestii wartości moralnych, no nie można ich w pragmatyzmie w żaden sposób uzasadnić. Wartości moralne mają również mieć charakter, mówiąc prosto, praktyczny. To znaczy mają rządzić moim zachowaniem w pewnym sensie. Jeżeli ja mam przeświadczenie, że to jest dobre dla mnie, praktyczne zachowanie, no to je stosuję. A, <clears throat> I teraz, jeżeli to ta moralność, którą przyjąłem, się sprawdza, to jest pewne ryzyko. Mój wybór moralności w pragmatyzmie jest pewnego rodzaju ryzykiem, bo ta koncepcja moralności, którą przyjmuję, żyjąc w jakimś społeczeństwie, a człowiek zawsze żyje w jakimś społeczeństwie, może się po prostu nie sprawdzić. Czyli przyjmuję jakąś koncepcję e, moralności, bo mam przeświadczenie, że to jest dla mnie dobre, to znaczy praktyczne, sprawdzalne w tej sytuacji, e, w której żyję i stosuję w życiu. No i jeżeli ona się sprawdza, to wszystko jest ok. Pragmatyzm też głosi naturalizm, to znaczy między człowiekiem i naturą nie ma przeciwieństw, naturą rozumianą jako przyroda, nie ma przeciwności, istnieje ciągłość i ta ciągłość musi być przyjęta jako podstawa ludzkiego działania, a tutaj też człowiek, mówiąc prosto, jest, no, jest częścią natury. <clears throat> Współcześni myśliciele, e, którzy są identyfikowani ze współczesnym pragmatyzmem dwudziestopierwszowiecznym, tutaj macie ich państwa e, wypisanych, oczywiście to nie są wszyscy, specjalnie wypisałem żyjących. E, na W waszych ekranach też y, widzicie pewne pozycje książkowe i jedno czasopismo. To jest czasopismo Współczesne Pragmatystów. Jest parę takich książek, które we współczesnym pragmatyzmie też odegrały istotną rolę. Widzicie je Państwo na ekranie. Jakby kogoś interesowało, można poczytać. Jest mało tych rzeczy przetłumaczonych na język polski. Większość funkcjonuje właściwie w języku angielskim. I teraz pytania, które warto sobie zadać, to moim zdaniem są następujące. Czy uważasz, że fundamentem twoich wartości moralnych jest jedynie twoja wola wiary w sensowność ich stosowania? I drugie pytanie, czy twoim zdaniem moralność pragmatyczna to jest coś, co ci odpowiada? Ponieważ odpowiadałem już wcześniej, odpowiem też teraz. Jak ja uważam, nie narzucając nikomu żadnej odpowiedzi. Więc jeśli chodzi o moralność pragmatyczną, no to jest coś, co mi nie odpowiada. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię tego, że właściwie fundamentem moich wartości ma być jedynie wola wiary w to, że one są po prostu sensowne, tak, w ich stosowaniu, w ich zastosowaniu, to znaczy mają wartość praktyczną, no to ja tak nie uważam. Nie będę rozwijał tych odpowiedzi. Nie chcę narzucać własnych poglądów nikomu. Bardzo dziękuję za poświęcony czas i zapraszam na kolejne filozoficzne czwartki.